Wielokrotnie miałem okazję konfrontować się z osobą, która wykorzystała mnie w dzieciństwie. To był wtedy dorosły człowiek. No, było różnie, tak? To nie była osoba, z którą przebywałem całe życie, tak? On żyła w innym mieście, założyła rodzinę w końcu. Jako dziecko zostałem, miałem wtedy tak około sześciu lat, zostałem tak poproszony delikatnie przez starsze pokolenie, żeby, no teraz wszyscy znają tę historię, tak? Bo ona jest identyczna niemalże zawsze. Nikomu nie mówić. Nikomu nie mówić, bo trzeba wybaczyć. Masz wybaczyć. Czasami to tak właśnie wyglądało. Mówię dosłownie, tak, wybaczyć, masz wybaczyć. Słuchajcie, chcę powiedzieć wam, pamiętajcie o tym, wy, którzy zostaliście wykorzystani. Wybaczenie jest aktem heroizmu i nie, nie czujcie się do niego zobowiązani. Koniec tematu. Nie musicie nikomu wybaczać. Jeżeli ktoś wam będzie mówił, że a, to Bozia was do nieba nie przyjmie, a to potępieni zostaniecie. Niech ci ludzie się zastanawiają nad samymi sobą. Słuchajcie, Pan Bóg doskonale wie, wasz Ojciec w niebie doskonale wie, że umiejętność człowieka, by wybaczyć, to jest pewien potencjał boski, który człowiek ma w sobie. To jest taki troszkę nadzwierzęcy, można by było powiedzieć, tak? To jest coś więcej niż budowanie więzi. To jest skonfrontowanie się z krzywdą, tak? I nie uciekanie od niej, to jest przemyślenie jej. No to tutaj, żeby wybaczyć, potrzeba dużo kapitału, takiej mocy intelektualnej, spokoju i zdrowia psychicznego i fizycznego, żeby wzbyć, wzbić się na ten szczyt i wybaczyć. Wiele osób, które mówią, że wybaczyły, nigdy nic nie wybaczyły. Jak tylko im się przypomina kogoś, kto im coś złego zrobił, to od razu <laughs> zaczynają tak pianę toczyć z pyska, jak to dzikie zwierzę wspomniane przeze mnie, i widać wyraźnie, że nic nikomu nigdy nie wybaczyły. Także, ale chociaż szczycą się tym, że tak zrobiły i was zachęcają pewnie do wybaczenia komuś. Nie, dajcie sobie z tym spokój i w ogóle z takimi głupimi radami. Wybaczenie jest aktem heroizmu, pod, pod, podkreślam. I dużą niesprawiedliwością jest zmuszanie do wybaczenia dziecka. Dziecko nie, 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 nie umie wybaczać. Dziecko może zapomnieć, bo tam się rozkojarzy, coś miłego się mu zrobi, o tam właśnie grzechotkę się mu da, prawda, misia się mu kupi, już nie opowiadaj głupot, prawda. To tak, ale nie, nie, wybaczenie to jest długi, długi proces, czasami rozłożony na wiele lat, także absolutnie, absolutnie nie, nie zmuszajcie się do wybaczenia i nie zmuszajcie nikogo. Trzeba dać, jak to się pięknie mówi, takie polskie porzekadło, dać czas czasowi. Tak, dać czas czasowi. Czas leczy rany. I dopiero właśnie w tym czasie, który nastanie, pojawią się pomysły, jak, w jaki sposób Wybaczyć. Jak to będzie możliwe? Ym... Natomiast to, co już wprowadza wybaczenie w wasze serce, uzdrawia wasze serce, waszą głowę, wasze ciało, to jest świadomość. Mogę nie wybaczyć nikomu. Paradoks polega na tym, że jak to sobie uzmysłowicie, mogę nikomu nic nie wybaczać. To właśnie daje wam siłę i inspirację. A może wybaczę.